Najwięcej zdrożały warzywa i pieczywo, cena jajek jest nawet niższa niż przed rokiem. Podrożała też biała kapusta i pomidory. Na wysokość tej ceny miała niestety wpływ susza.
Troszkę jest drożej, e, chodzi e, konkretnie o warzywa. Warzywa są e, dwa razy droższe. Natomiast owoce nie.
Kapusta? Kapusta ile kosztuje?
sześć złotych młoda sztuka, a to jest zachodnia, a polska nasza cztery kilogramy, także jest bardzo dużo. Jest taki no, duży boom na kapustę. W ogóle warzywa.
A które, które warzywa jeszcze właśnie zdrożały?
Ziemniaki droższe. Ziemniaki zdrożały, marchew, pietruszka, to wszystko kosztuje.
trzy pięćdziesiąt kilogram.
A dobra? A można spróbować?
Bardzo dobra. Proszę bardzo.
<laughs> To ja sobie spróbuję tej. Mmm, pycha, bardzo dobra. Zmieniła się cena tej kapusty z zeszłego roku?
No w tym roku troszeczkę droższa jest.
Ile droższa?
No w tamtym roku była tak dwa pięćdziesiąt. Nie?
No ale i tak jest potrzebna na ten stół wielkanocny, nie?
No tak zawsze kupują.
Jabłuszka w jakiej cenie w tym roku są?
Jabłuszka są bardzo tanie, po złoty pięćdziesiąt, po dwa.
Czyli co, nie podrożały jabłka w tym roku?
Jabłka właśnie, że w tym roku jabłka nie, bo jest, jest dosyć dużo.
A co z warzywami? Jak to jest? Drożej? Bo słyszałam, że droższe te święta trochę będą dla ludzi.
To będą troszeczkę droższe, bo wiadomo, że była susza i dlatego to wszystko troszeczkę ma cenę.
W jakiej cenie jajeczka w tym roku?
dziewięć, osiem albo siedem pięćdziesiąt w zależności od wielkości. Te od sam mendelek, ta piętnaście sztuk.
To za mendel? Zdrożały w porównaniu do zeszłego roku, tak samo?
Nie. Od czterech lat cena taka sama jest.
I co tam jeszcze u pana można kupić na stoisku?
Mleko takie cieplutkie prosto od krówek albo serki w słodkiej papryce i wędzone wiśnią drzewem owocowym. Proszę bardzo.
Mm, pyszne. Rzeczywiście. To państwo robicie sami te serki?
Mama się tym zajmuje. Ja tylko doję kuski krowy, a mama się zajmuje serami.
Mazurki w jakiej cenie są? Bo widzę tutaj piękne już takie świąteczne przygotowane.
dwadzieścia osiem złotych kilogram, tak około pięć złotych wychodzi za sztukę.
Koło pięciu złotych za sztukę. A tutaj jeszcze widzę chlebki do żurku, tak? To są specjalne?
E, Tak, tak, oczywiście specjalnie do żurku z piekarni u Marcina ze Skarszewskiej od nas z Kalisza.
A proszę mi powiedzieć, no co tutaj kaliszanie chętnie kupują teraz przed tymi świętami u pani?
E, Babeczki do koszyczka, no i, i też właśnie te chlebki do żurku.
Wszystko pokupione, żeby nie stać w długich kolejkach. No to dzisiaj tylko jakieś warzywa, pomidorki, borówki szukam, ale borówka pod ochroną, więc pewnie będę musiała koszyczek, do koszyczka będę musiała ubrać bukszpanem.
Do koszyczka, tak? Mhm. A jak pani ocenia, czy, czy te święta tegoroczne będą droższe od zeszłorocznych, czy, czy jakoś porównywalnie to wygląda?
Chyba mi się wydaje, że porównywalnie. To też zależy, no, kto jaką ma dużą rodzinę. No, moja rodzina nie jest za duża, chociaż teraz się powiększa, bo dzieci się usamodzielniły i y, przybyło mi jakby nowych członków rodziny. No ale u nas zawsze taka tradycja jest, że śniadanie wielkanocne, babcie, dziadki przyjeżdżają do nas do domu.
No dzisiaj już drugi dzień tak jeździmy i kupujemy. Wczoraj tam, dzisiaj włoszczyznę.
Aha, a co kupujecie?
Skupiamy się na tym, żeby kupić coś i zrobić sała, sałatkę tak warzywną. A oprócz tego jeszcze tam trochę po tych mięsnych pochodzimy, tam pokupimy coś takiego.
A po kieszeni się odczuwa, że jest troszeczkę drożej?
Odczuwa się tak, tak, tak. W porównaniu z tamtym rokiem to widzimy to, że w Polsce jest chyba lepiej, bo wszystko droższe jest. Tak? <laughs> Kieszeń staje się taka zasobniejsza. No ale żarty żartami, no jest drożej, dużo drożej.
A ja mam jeszcze takie pytanie y, ty- czysto techniczne. Czy pani mniej więcej wie, ile, ile państwo wydadzą na te- te święta?
To tak trudno powiedzieć, bo to tak, y, wie pani, wydaje się, że już wszystko jest, że lodówka już jest pełna, a jeszcze się idzie do sklepu. No ale tak myślę, że sześćset złotych.
Okazuje się, że mimo niektórych podwyżek kaliszanie chętnie wybierają się na zakupy i lubią mieć pełną lodówkę.